Cześć moi drodzy, mamy środę po południu, dosyć późna godzina, już godzina osiemnasta dwadzieścia. A ja mam dla Was taką fajną niespodziankę. Zabiorę Was na wycieczkę z moim psiakiem. Pojedziemy do miejscowości Bukowice. Miejscowość nieopodal Milicza, jakieś trzydzieści parę kilometrów od nas. To będzie taka wycieczka niespodzianka. Dam Wam tylko informację, że docelowo będzie tam stała kiedyś moja pasieka, yy, dlatego że są to tereny leśne, bardzo mocno nasycone lasami, bardzo duża powierzchnia lasów. Występują tam akacje i yy, inne drzewa pożytkowe, lipy i akacje. Yy, Mamy tam też bardzo dużo spadzi. Także chciałbym tam kiedykolwiek, kiedyś chciałbym w przyszłości zrobić tam pasiekę. Mniej więcej powiem Wam, o co chodzi. Tam jakiś czas temu poznaliśmy taką panią. Poznaliśmy. Dlaczego mówię poznaliśmy? Dlatego, że mój szwagier <clears throat> prowadzi szkółki drzewek iglastych, świątecznych. I tam była pierwsza nasza plantacja, szwagra plantacja choinek, którą gdzieś tam prowadziliśmy już dłuższy czas. Obok ta cała szkółka była robiona w starym gospodarstwie rolniczym, które przestało funkcjonować i tam został zakupiony teren pod uprawę tych choinek. I tam na tym gospodarstwie mieszka starsza pani, którą tak naprawdę nikt się nie opiekuje, poza pomocą mojego szwagra i jakimiś tam naszymi dobrymi chęciami, żeby jej pomóc w czymkolwiek. Została sama. Jeszcze jak ją poznałem, to mieszkała z mężem. <clears throat> Mąż niestety odszedł i została sama. Tak troszeczkę ku historii. Pani przyjechała z Sybiru, została zesłana na Sybir z rodziną jako malutkie dziecko. Wróciła do Polski. Mniej więcej tam historię znam, nie będę jej wam opowiadał, bo jest ona bardzo długa i, i złożona, ale mocno chwyta za serce. Jeżeli wyobrazicie sobie taką sytuację, że w tamtych czasach zesłania, czyli mieszkania na Sybirze, Pani jako dziecko dostawała buraka na dwa tygodnie do jedzenia i to był cały pokarm, który mogła dostać. Nic więcej tam nie było. I ci ludzie przetrwali. Wyobraźcie sobie, jak, jaki oni mają teraz pogląd na naszą sytuację i na to, co się dzieje u nas w kraju, w polityce, w tym, co można kupić w sklepie, zdobyć, dostać i tak dalej. Oni prowadzili gospodarkę rolną dłuższy czas, prężną gospodarkę. Mieli świnie, mieli krowy, mieli konie, oddawali mleko, hodowali tuczniki. No, jeżeli ja, ja słuchałem całych tych opowieści, dlatego w miarę naszych możliwości, w miarę moich możliwości, czyli poświęcenia czasu, w miarę możliwości mojego szwagra, który gdzieś tam finansuje zakup produktów, tak naprawdę podstawowych produktów potrzebnych do życia na co dzień, dlatego że ta pani, dostając swój zasiłek emerytalny, stać ją jedynie na lekarstwa, lekarstwa i podstawowe opłaty typu prąd, woda i, i, i tyle. I to, I to tak naprawdę, jeżeli sama nie wyhoduje czegokolwiek, to, to, to nic nie ma. Zakupić opał typu drewno bądź węgiel, to jest zbiórka przez cały rok finansów. Ja, ja to widzę, ja to wiem i, i naocznie my to po prostu obserwujemy, więc w miarę możliwości, kiedy zbliżają się święta bożonarodzeniowe, wielkanocne, szwagier stara się zakupić produkty potrzebne, udostępnia jakąś tam kwotę, my jedziemy, kupujemy, robimy te zakupy w miarę możliwości i jak najszybciej staramy się tej pani to dostarczyć. Dostarczyć, tak? Czyli zawieźć jej to, niech, niech kobieta się ucieszy, żeby nie czuła takiego jakby obciążenia, że yy, nie ma, nie ma co postawić na stole, bądź yy, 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 nie, nie miałaby z czego przygotować potraw świątecznych. Yy, tak dla rozweselenia, dla, dla czasu, który spędza sama w domu. Dodam teraz, że mamy sytuację w kraju, jaką mamy. Panuje u nas w kraju, znaczy panuje na całym świecie wirus COVID dziewiętnaście, COVID dziewiętnaście, przepraszam. E, sytuację mamy, jaką mamy, stan epidemii, zakaz poruszania się. Taka starsza osoba jest narażona naprawdę na mm, bardzo duże niebezpieczeństwo. E, więc e, po telefonicznym kontakcie z tą panią dowiedzieliśmy się, że nie wychodzi na żadne zakupy, siedzi cały czas w domu. Tak naprawdę nikt jej nie odwiedza, bo nie ma rodziny jakiejś takiej najbliższej, żeby ktoś mógł ją odwiedzić. Więc postanowiliśmy dostarczyć jej te produkty przed świętami wielkanocnymi, pocieszyć ją troszeczkę, porozmawiać. Wypijemy kawę, e, oczywiście odpowiednio zabezpieczeni, tak? Czyli ja ubiorę rękawice, ubiorę maseczkę, nie chcę być potencjalnym zarażycielem, czyli Nie, nie chcę przenieść, gdybym miał. Nie mam. Na tą chwilę czuję się bardzo dobrze. Staram się nie, nie, nie poruszać w, w tłumach. Moja praca jest związana z tym, że pracuję sam. Praktycznie nie mam kontaktu z obcymi ludźmi. Jedynie co, poruszam się samochodem osobowym, służbowym. Jadę na jakieś spotkania, ale takie naprawdę z jedną osobą i trzymamy się na dystans, zachowujemy ten, ten, ten margines bezpieczeństwa. Jednakże, zaznaczając to, oczywiście nie chciałbym takiej osoby zarazić, tak? Nie chciałbym. Możliwości zarażenia się wirusem jest... No, technicznie można się zarazić w każdej minucie, w każdej sekundzie, w każdym miejscu. Chcemy temu zapobiec, chcemy, żeby to było bezpiecznie. Ubiorę maseczkę, założę rękawice, może założę rękawice, nie ubiorę maseczki, zapytam, porozmawiam. Myślę, że jeżeli utrzymamy dystans z panią, tak samo nic nie powinno się stać. Przekażę zakupy i, i zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Będąc na miejscu, pokażę Wam też miejsce pod pasiekę, tam tą szkółkę naszych roślin, tych, tych, tych drzewek. Pokażę Wam miejsce, jak będziemy wjeżdżać już do lasu, jak to wygląda. Piękne lasy, naprawdę piękne lasy. Teraz jeszcze są nierozkwitnięte, niezazielenione, ale jedzie się przez ścianę zielonego lasu. To są lasy stare i naprawdę są w strefie Natura dwa tysiące bodajże, tak się nazywa cały ten, ten obszar. To jest okolice Milicza, Stawów Milickich, Dolina Baryczy. To są te miejsca. W tej miejscowości w Bukowicach znajduje się jedna pasieka, ale prowadzona przez starszego pana. Jest to pasieka wyjazdowa, czyli ona też tam jest, ale wyjeżdża w sezonie. Ja chciałbym tam swoją pasiekę ulokować też, może małą, niedużą, stacjonarnie, tak, że tam będą stały pszczoły cały czas na tej pasiece i będą zbierały to, co, co będzie w okolicy. Ale to Wam pokażę na miejscu. Także do zobaczenia i zapraszam Was na dalszy ciąg filmu. Mamy godzinę, godzinę, którą mamy godzinę? osiemnastą trzydzieści sześć i mamy dwadzieścia stopni na dworze. Jest ósmego kwietnia, drodzy Państwo. Także temperaturę w tym tygodniu mamy mega, mega wysoką. Pszczoły rozwijają się pięknie, intensywnie się oblatuje młody czerw. Ciekaw jestem, jak zaglądnę w piątek albo w sobotę, zobaczymy jeszcze, jak wyglądają ramki, na ile są zaczerwione. Jak pamiętacie z przeglądu, podłożyliśmy w tych kilku rodzinach tutaj testowych, tych słabszych podkładach e, trochę suszu i, i trochę ramek z pokarmem. Ciekawy jestem, czy pszczoły to zjadły albo poprzekładały i za, zatowarowały sobie swoje rameczki do czerwienia. Czyli zrobiły w górnej strefie ramki, w górnej części arkusza, e, ramki magazyn pokarmowy, a na dole matka zaczęła czerpić. Jestem ciekaw, bo noszą na kropu od groma, e, pyłek tak samo, także ramki powinny być poładowane na mega. Teraz chciałem wam pokazać, w jakie lasy wjeżdżamy. To są takie lasy. Zobaczcie sobie, jakie piękne lasy, jakie tereny. E, raptem dwadzieścia kilometrów od e, naszego domu. Mamy piękną pogodę, więc to wszystko zacznie ładnie się rozkwitać. Cywilizacja. Co pięć kilometrów w środku lasu znajduje się miejscowość. Między innymi taką właśnie miejscowością są Bukowice. Bukowice to jest bardzo długa e, miejscowość. Z ciekawości powiem wam, że mm, ciągnie się ponad parę kilometrów. Taka długa jest. Budynki są wszystkie wzdłuż drogi głównej, więc e, e, tak to wygląda. Przejeżdżamy przez miejscowość Złotów. Mamy tutaj trochę domków. Mamy piękny zabytkowy kościół drewniany. Będzie go tutaj widać po lewej stronie. To już jest konkretny zabytek. Tutaj powiem wam ciekawostki, jak jadę y, tą drogą, to często w wszystkich miejscowościach właśnie takich starych są e, zabudowania typu stare folwarki, stare zameczki takie, to są właściciele mm, gospodarstw, wielkich gospodarstw rolnych, które tu kiedyś były na tych terenach. Nie wiem, może książęce, może jakieś takie naprawdę, ale naprawdę mega i y, są porzucone, pozostawione bez opieki. No naprawdę jeden na dziesięć może gdzieś jest wykupiony i ym, próba rewitalizacji, jakby naprawy tego, tego obiektu jest, ale tak reszta to są już, e, już e, ruiny. Ale robią wrażenie, bo sam teren otaczający, sam, sama działka, na której to stoi, same budynki, jeżeli chodzi o architekturę i, i o, o wielkość tych budynków. Podziwiajcie, tak wyglądają nasze okolice Lasów Milickich. Kierunek Milicz Twardogóra. Tak to mniej więcej tutaj te, te tereny wyglądają. Piękna aleja wycięta na drogę. Tutaj niedawno był remont mostu, mostku, mostek. Trwał dłuższy czas. Nie wiem, te lasy mają urok jakiś sobie. Ja lubię tędy przejeżdżać. Nie wiem dlaczego, ale te tereny tutaj Milicza, Trzebnica, to są naprawdę fajne tereny, jeżeli chodzi o tereny leśne.
Dlatego docelowo gdzieś chciałbym tutaj mieć swoją pasiekę taką czystą leśną, tak? Czyli związaną z gospodarką, z roślinami, które występują w lasach. Jak będzie lato, będzie rozkwitała akacja, przejedziemy tędy, jak znajdziemy czas, a pewnie znajdziemy, bo będziemy jakieś tutaj robić czynności na choinkach. Pokażę wam, jakie piękne aleje akacji tutaj się znajdują. Nie wiem, czy pszczelarze to gospodarują tutaj. Myślę, że tak, myślę, że tak. Yy, chociaż tutaj przy drodze nigdy nie widziałem żadnych uli, bądź tutaj gdzieś w lasach. Yy, widziałem w samych Bukowicach, jest pszczelarz, tak jak wam wspominałem, ale tutaj, tutaj nie, nigdzie nie, nie widziałem, żeby była jakaś pasieka ustawiona. Zobaczcie, wycinka drzewa i od razu zasadzone są, cała szkółka jest zrobiona. I tutaj już, drodzy, dojeżdżamy do Bukowic. Także jak sami widzicie, trwało to raptem dwadzieścia parę minut. Eee, tak jeszcze nawiążę do tematu tego, po co jedziemy do tych Bukowic w głównej mierze. Chciałem podziękować Radkowi i chciałem podziękować Oli. Oni oglądając ten film na pewno będą wiedzieli, o kim mówię. Eee, chciałem wam podziękować za ten gest, to jest super sprawa. Ja dołożę wszelkich starań i pracę, żeby to, to wykonać, bo myślę, że to w ten sposób trzeba się zachowywać. Z naszej strony, jako Dolnośląskie Miody, dołożymy półtorej kilograma miodu do herbaty i na zdrowie, więc e, myślę, że to będzie jakimś tam dopełnieniem też z naszej strony. Widzicie, dojechaliśmy na miejsce. Tutaj mieszka nasza pani. Nazywamy ją babcia. Myślę, że zaraz ją zobaczycie. Spytam ją oczywiście, czy może być na nagraniu i, i, i wrócę do Was. A tak zostawiam kamerę włączoną, będziecie widzieli, co się dzieje. Zostań. Zostań.
Zostań, Piorun, zostań. No hej. Tak jak wam mówiłem, zapraszam was na plantację choinek. Zobaczcie, tutaj na rosną choinki. To jest... Tutaj mamy około osiemdziesiąt arów choinek e, świątecznych, które sobie rosną. Co roku tutaj wykaszamy. Obkaszamy choinki. Dwa, trzy razy. W tym roku będziemy już formować tutaj choinki. I tutaj chciałbym, żeby kiedykolwiek stanęła moja pasieka. Zobaczcie, dookoła lasy, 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 lasy i gospodarka. Tutaj wam pokażę taki dosyć duży teren, gdzie były takie choinki duże, jak tam na ścianie rosną. Koło domu i tutaj koło tego drzewa. Tutaj powiem wam z ciekawości, koło tego drzewa, znaczy gdzie to drzewo dokładnie jest, stał kiedyś dom na górce. Po niemiecki dom, który się zburzył. Na jego miejscu, widzicie, jest taka górka. Pewnie kupa kamieni i cegieł pod spodem. A tutaj mamy teren, ja stanę na tej górce. Ten teren cały był oczyszczony. Były zmulczowane choinki, takie duże, które poprzerastały się już tak jak tam na ścianie i przygotowywane jest pod, pod plantację nową bądź wysiew miododajnych roślin. Jeszcze zobaczymy. Zobaczcie, jaki ładny kasztan rośnie. <clears throat> Tak to mniej więcej wygląda. Idziemy tutaj na górkę, pokażę wam okolice. Tam, za tymi drzewkami, jest bardzo duża plantacja orzechów laskowych. Aż do granicy tamtego dużego drzewa jest plantacja orzechów. Zobaczcie, jak to wygląda. Radek, to nagranie też dla ciebie.
Pies w swoim żywiole. Dlatego, że tutaj mamy bardzo dużo saren i dzików. Przychodzą tutaj z lasu. Zobaczcie, jak z górki wygląda plantacja. A tam pod tym drzewem babcia opowiadała, że od lat yy, yy, rodziły się młode sarny. Nie wiem, jak się mówi <laughs> z punktu widzenia biologii, jak się rodzi sarna, ale pod tym drzewem bardzo często właśnie rodziły się młode sarenki. Idziemy po tropie saren. Zobaczcie, ścieżka za ścieżką wydeptana. Tutaj mamy po dziku rył za jakimiś robaczkami. Idziemy w stronę drzewa, zobaczymy, może jakieś sarny spotkamy. Zobaczcie, jakie piękne gastronomiczne choiny. Zobaczcie, tutaj zawsze stała woda w tym miejscu. A tu jest delikatnie wilgotno, jedynie na dnie. A tak to suchutko. Także w tym roku, moi drodzy, jeżeli nie popada, dłuższy czas będzie susza. I powiedzcie, czy to nie jest idealne miejsce na pasiekę. Spokój, cisza, na uboczu, schowane w lesie. Tutaj chwilkę przy kawie rozmawiałem z panią. Pytałem, czy tu w okolicy kiedykolwiek były ule w historii. Mówiła, że nie, poza tym jednym pszczelarzem, który tutaj się osiedlił. A tak, do wykorzystania są akacje i lipy. I to bardzo duże ilości w promieniu do kilometra, tak jak z nią rozmawiałem. Okej, wrzucę jeszcze kawałek rozmowy z drogi powrotnej. Więc tak to wygląda. Także tyle. Misja wykonana. Jak to u takich starszych ludzi też bywa. Oczywiście na dzień dobry było nie, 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 proszę pana, nie, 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 ale na moje pytanie, kiedy pani była ostatni raz w sklepie, powiedziała mi, że bardzo dawno. Więc myślę, że Radek super gest. Jesteś dla mnie wzorem. I tyle, wracamy powoli do domu, już słoneczko nam zachodzi. Powiem wam, że już się robi chłodno. Mamy szesnaście stopni, czyli cztery stopnie nam zleciały.
Wyjeżdżamy sobie i kierujemy się ku domowi. To tyle. Nie będę przeciągał, bo szkoda czasu, tak? Waszego i mojego. Chociaż myślę, że to są bardzo ważne rzeczy, które robimy teraz. W tych czasach też, tak? Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do lajków, yy, zapraszam do śledzenia naszego kanału. Myślę, że będziemy się starać tych filmów wrzucać sensownych jak najwięcej, żeby wam wnieść dużo informacji i pokazać to, to co robimy. Dzięki. Hej!